Z takiej odległości.
Siemandero z rana. Myśmy już wstali, szykujemy się do wycieczki, do Wenecji, ale najpierw jest zabawa. Karabinieri. <laughs> Karabinieri. Andrzej przygotował nam cele, także lecimy z zabawą. Ale idą, ale leci. Mistrz, prawdziwy karabinieri. No i przyjechaliśmy sobie do miejsca, w którym zostawiamy samochód, Wenecja Mestre, bo trzeba dotrzeć do jakiej Wenecji, Andrzejku?
Wenecja Santa Lucia, pojedziemy pociągiem.
Do Wenecji Santa Lucia, gdzie trzeba pojechać pociągiem, bo tam nie ma gdzie samochodu zostawiać i takie tam, ale to już nasz przewodnik, tutaj specjalista, wie o wszystkim.
Ciekawe, jak wy wrócicie do domu teraz.
Mój osobisty spryskiwacz jest. <laughs> Także idziemy, oglądajcie.
Której zajedziemy do Santa Lucia.
Jakie siedzenia lotnicze w pociągu, nie? Recaro normalnie.
Chyba w Boeingu jakimś.
Dojechali pociągiem. Nasz przewodnik to jest, jeszcze raz powiem, mega, mega mistrz.
Mam gęsią skórkę.
Kochanie, jak?
No, mam gęsią skórkę, jest po prostu.
No, ale to co teraz będzie, to będzie. Tak jak Andrzej powiedział, przygotuj się na petardy, nie?
No.
Kochani, wyjście z dworca kolejowego. I już się zaczyna. Fajnie? Gracjanka?
Fajnie.
Mateuszka zamurowało.
No.
Nie, Mateusz się ucieszył.
<laughs> Patrzcie, jakie gondole piękne.
Jak trumny.
Gondolieri, gondole, kościółki. Pięknie. Co tam państwo kupujecie? A, ja niczym nie handluję. Ta pani w tym płaszczu przyszła i w tym płaszczu wychodzi. Jo? <laughs> Hello! Pozdrowienia z Polski. Aha, okej. Gang poszukiwaczy. Wenecja. Wow. A, zobaczyła fontannę czekolady. Ale pięknie. Zgłodniałaś?
No, tak bym to.
Co?
Zapraszam spróbować.
Nie?
Jakie piękne te kamieniczki są. Cudownie. Maseczki to tylko w pociągu. To już nic nie obowiązuje. Egoniasty, zobacz, nie tylko w Amsterdamie. Pozdrowienia, Egon.
Obniżę się.
Że się obniża i zapadają. Jaka woda? Ciepła?
Ja bym tam nie wchodził.
Pięknie. Co wypatrzyłaś? To będzie teraz rzut. Tu taki znak, jakieś oko opatrzności. Andrzej mówi, że znalazł miejsce, żeby piwo wypić. Aha, to jest przewodnik. Przewodnik pierwsza klasa. Takie wlepki tu produkują. O, proszę bardzo. Nie przeklinać. W Wenecji zakaz przeklinania. <laughs> Paolo Sarpi. Po co ci ta maska?
No nie wiem.
A, bo w sklepie byliśmy. <laughs> Quattro, quattro. Zamawiajcie. Quattro caffè.
Lungo. Lungo.
Lingua.
Nie, milk?
Quattro caffè lungo, milk con
<laughs> Emilka nie, Emilka jest w domu. <laughs>
Za ile?
Za ile minut?
30 minut 80, 35 100.
Chcecie gondolą popływać w Wenecji? Taka cena.
Chcę. Chcę.
Nie pokazuję ciebie, nie pokazuję ciebie, <laughs> nie pokazuję ciebie.
Chcę.
<laughs> Drzewo w Wenecji. Niespotykana rzecz. Plac Świętych Apostołów. A czemu jest tak, że tyle świętych w Wenecji?
No bo to katolicy byli.
Wszyscy święci.
<laughs> W niebie chyba. <laughs> Gondolieri, a my będziemy wchodzić teraz, Andrzej mówi, w taki fajny odcinek, że będziemy szli w takim tunelu. Pizzerki.
Widzisz to? Nie, to jest
Idę zobaczyć. Idziemy, mała?
ciemny zaułek poszli.
Idziemy w ciemność? Aha. Chociaż na telefonie zobacz. Takie narośla. Od murów. Ostatni numer dzielnicy Świętego Marka, tak?
Tyle jest tutaj mieszkań?
Tutaj są dzielnice, tutaj było 100, się nie mylę, parę dzielnic i każda dzielnica miała swoje numeracje. Jakbyś zobaczyła po drugiej stronie będą już inne numery, nie będę się zgadzać.
Aha. Pięknie. Zbliżamy się do jednej z główniejszych atrakcji, jeżeli możecie zobaczyć. Tam w oddali. Powiem wam tak, jestem zszokowany ilością sklepów, no ale to chyba na to jest tu nastawiona ta Wenecja. Na zwiedzanie i na zakupy. To jest petarda. Ale bajer. Muszę was z góry przeprosić za wszystkie słowa. Pięknie, mega, petarda, no ale to będąc tutaj to naprawdę zapiera dech w piersiach. Pierwszy raz i jest takie widoki, takie coś mega, że przepraszam. Czasami odejmuje mi mowę.
Nie, tak jak tutaj. No. A ty nie tam to właśnie. Trzeba mieć odwagę tak napierdalać tą ciężarówką.
<laughs>
Taksówką. Jesteśmy w centrum Wenecji, to centralny most.
Jeszcze raz, Andrzej, przewodniku, niech ludzie wiedzą, jesteś przewodnikiem, to opowiadaj. Największy?
Centralny i największy most na Canal Grande.
Największy most na kanale Grande. Ol, no to już się ludzi trochę robi. Trochę tu już jest. Ale ja wam to pokażę.
Pięknie, nie?
No petarda.
Con te.
A widzisz, że tu nie jest...
Patrzcie, ile gondoliere musi się napracować. To nie jest łatwa robota.
I ciach nóżką. I nóżka, rąsia i gra. I sklep Ferrari. Ceny wam pokażę, żebyście wiedzieli, że to nie są tanie rzeczy. Ale ładne. Maski weneckie. Sklepik z maskami, ale tu tego jest. Ja pitole, patrzcie, ale wybór. Nie no, mega. Mega, mega, mega. Tu nawet takie trochę ekstremy. Ale jak karnawał, to się trzeba bawić, nie? Jesteśmy w samym centrum Wenecji. Ale jest petarda. Kurczę, tylko tu jest jeden wielki plac budowy, nie? Ale to chyba po tych wszystkich powodziach tak jest, ale no jest mega. Jest mega klimat. To jest wycieczka. To jest czarny kciuk w górę, leci sam. Powiem wam, jest petarda. Plac Świętego Marka. No widzę, kochanie, widzę, ale to jest pięknie. Ale to jest mega.
Jest napis, jest napis.
Tak wygląda cały plac Świętego Marka. Z piękną wieżą. No i to już jest w ogóle. A jest wytłumaczenie tych kamieniczek. Tutaj znaczy się no tego wszystkiego. Tłumacz.
W tym miejscu Garibaldi przywitał się z wolną Wenecją w kontekście takim, że powstała Italia. To było ten napis po rzymsku, to musicie sobie rozszyfrować sami, co jest u dołu. W lutym tego roku.
Dziękuję. Tego?
Tego, co jest na ścianie.
Czyli tamtego.
Tego tamtego.
<laughs> Trochę kolejka jest, ale to i tak nie jest to, co jakby było, gdyby nie gdyby. Ale te freski są piękne. Robi wrażenie. Kochanie, robi wrażenie?
No. Jest przepięknie. Jest przepięknie.
Robi wrażenie.
Ekipa już się szykuje na gondolę. Na razie jeszcze idziemy, bo Andrzej mówi, że trzeba dojść. Plac jest w kształcie takiej eski. Tu już ludzi trochę jest. Jest fajnie. Ale chyba popłyniemy zobaczyć. Ale pięknie pływają, nie? A tu jaki rządek. Gondole. No to płyniemy. Wszyscy są na łodzi, płyniemy. Niech buja. Niech buja. Po to jest Wenecja, żeby bujała. Jest nasz kapitan, Captain Jack. Gdzie wyście tam uciekli? Halo, gdzie wyście uciekli? Ekipa, nie widzę was.
Patrz, Grażynka do góry.
Ale fajne, kurde. Czekajcie, ja wam takie zdjęcie zrobię. Jest klimat.
Questa è la chiesa della Madonna della Salute.
To jest kościół Madonny od Zdrowia.
Pięknie. Niech Madonna da nam dużo zdrówka.
Interesante.
Ale to jest petarda, co? Jest mega.
Fra poco a sinistra, quello là, bianco, è il museo della
Patrzcie, kochani. Wow, fajno?
famoso in tutto il mondo
Ale to jest mega, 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 mega!
New York, Bilbao.
Jest petarda! <laughs>
Barbarigo Palazzo e tutta la facciata è mosaico, cioè pezzettini piccoli di vetro.
Z mozaiki jest zrobiony cały przód jest zrobiony z mozaiki.
No pitturato, no painting.
To jest jedyna z nielicznych domów prywatnych.
Ale przepiękna.
A tu nasi koledzy jeszcze.
No. I nasz tu pan mówi, że policja płynie, to trzeba maski założyć, żeby mandatów nie płacić.
Jak na karnawale cały rok w Wenecji.
Ale fajnie.
Aj, przepięknie.
Sul canale grande ci sono quattro ponti. Questo è il primo, si chiama Ponte dell'Accademia.
W całej Wenecji są tylko cztery ponty, mosty. To jest most Akademii.
Ti ricordi? Sì, parlavi polacco.
Śliczny.
Sì, ricordo, ricordo, ricordo. No, casa mia si parla polacco.
Ah sì?
Sì, no.
Billy Kid.
Capito? C'è Ca' Rezzonico, Ca' Pesaro e questo Palazzo Grassi.
Anche se c'è un po' di italiano, è va bene, anche se
Tam jest siedziba Straży Pożarnej w Wenecji.
No.
Ale fajnie, nie?
Aha.
Del turista.
Ten turist
Turista con Johnny Depp e Angelina Jolie.
Turysta, tak, to jest właśnie
Andrzej
Dentro qua.
Angelina Jolie
Johnny Depp
Johnny Depp.
i Johnny Depp. Tutaj kręcili film Turysta.
kręcili w środku.
W środku, w tej kamienicy, ale pięknie.
Aha. O! No.
No, faktycznie, i takie mi się wydawało znajome.
Tak, tak.
La festa dopo il matrimonio, George Clooney.
George Clooney tutaj po małżeństwie to wszystko wynajął i tutaj zrobił przyjęcie weselne.
È un hotel questo, è un hotel lusso.
To jest hotel, który wynajął dla wszystkich i zrobił.
Się potrafią bawić, nie?
No,
No.
Si è sposato in comune di Venezia, dove c'è la seconda casa rossa, il primo piano, dove ti sposi in maniera civile.
<laughs> Kochanie, jaki ten język jest piękny, dźwięczny, nie?
E poi è venuto lì dopo la festa.
No.
nie, non aveva tanta strada.
No.
A małżeństwo cywilne to w tym drugim czerwonym domu zawarł.
Chodź, Julianka, chodź. Chodź tu sobie usiądź, chodź.
Z tymi maskami wyglądamy jak ekipa gremlinów. <laughs> Tutaj
Nie, jak przestępcy.
Ech.
<laughs> te uszy odstające.
Ojej, nie widać.
<laughs> Gremliny rozrabiają w Italii. <laughs>
Vaporetto. Vado!
Co oznaczał ten napis, no mafia?
Policja lagunarna, policja morska.
Ale tu pisze, no mafia.
No, no mafia, perché c'è la mafia che vuole comprare tutta lei.
Płyniemy pod tym mostkiem, po którym przed chwilą szliśmy sobie.
Mafia chce wykupić dużą część Wenecji, dlatego tam był napis No Mafia.
A, o, o.
Aha. Eko! Jest petarda! Okej.
Mm.
A tu targ rybny, ale tylko czynny w godzinach porannych, także no nie mieliśmy okazji zobaczyć.
Due canali lì, su una piccola isola.
Okej, rabuję
Vedi, il ponte è collegata con il ponticello.
Praktycznie ten budynek jest jedną wyspą. On naokoło jest oddzielony wodą, jest tylko połączony takim małym mostkiem, co widzieliście go.
Aha. No.
To jest taki rarytas w Wenecji, że jest dom, który jest na wyspie osobny i ma fosę naokoło.
Aha. A, osobne i no, no.
Noi siamo a posto, no?
Ma
Tutti
Żartowo.
najmniejszy balkon świata.
Loro, tu che fai la traduzione,
Tutaj.
No.
a te no, a me, no, a me, no, noi siamo a posto, no, no.
<laughs>
Okej, perfetto, grazie.
Scherzi. Il mio lavoro.
No, widziała kobieta, widzieliście?
Przechodziliśmy z drugiej strony i nie mogliśmy tego zobaczyć, gdyż jedyną możliwością zobaczenia kasyna to jest tylko od strony kanału. Także Casino de Venezia.
Aha, aha, no.
Ale na maszyny już nie idziemy.
Nie, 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 nie.
<laughs>
A,
Dentro c'è anche il dinosauro all'interno.
Mhm.
Lew.
to jest muzeum, te dinozaury.
Herb Wenecji.
I kanalik. Wycieczka dobiegła końca. Jest petarda?
Eh?
Jest petarda.
Dici c'è, jest.
Yes, yes.
Jest petarda?
<laughs> Yes, petarda.
Oj, oj, o to chodzi. <laughs> Dzięki. No i kochani, jesteśmy przy dworcu. Zaraz idziemy na pociąg. Wracamy do samochodu. Była petarda. Moim zdaniem była petarda, waszym zdaniem?
Naszym zdaniem była petarda.
Wenecja jest świetna.
No.
Wenecja jest śliczna, Wenecja jest piękna. Wenecja jest super.
Romantyczna
Jeszcze raz mogę was przeprosić tylko za moje słowa. Pięknie, mega, przepięknie.
i petarda.
No ale co tu, jak tu dech zapiera. Jak wam się podobało, czarne kciuki, subskrypcje. A my lecimy kosić na plażę. Narka.